Tak bez walki? Surrender? No ale głupie to było. No nie, no to już myślałem, że jakiś taki fajny teamfight zagramy sobie na koniec jeszcze. Ale na dżungli chyba i tak predatorowo. Jak tak poleciało, że nie zestunował? To nie ma E na pierwszym? O, teraz zestunował. Co jest kurde? Na supporcie raczej działa. Okej. Podniesiemy sobie to później. Tu mi dało dzwona. Dobra. Jezu Chryste, jak to trzeba kajtować. No bo te żarty kurwa mać robisz. Jak coś tu nie robi. Czemu? Znaczy wiedziałem, no nie wiedziałem, ale domyślałem się, że może tam stać, kurde. A stwierdziłem, nie no, może nie.
An ally has been slain. Well, that happened. You have slain
Dzięki.
an ally has been slain.
Może Kusmite go zabije? Może on sobie kliknie E i mnie osra. Okej. Please. Kurwa, proszę cię, poddaj się! Nie no. Dżungla niektórych czempionek jest tragiczna. To nie o to mój kolego jeszcze. Please. Dzięki. <laughs> Dobra, coś tam się już bije. No come on. No, fajne. O kurde. Aha, zajebisty fleszyk. Dobra, możemy już wyjść z tej gry, czy jeszcze nie?
Okej.
You have slain an enemy.
Okej.
Enemy has been slain.
O. Halo, pomocy, drużyna. Ktokolwiek. Jeszcze trochę. Dzięki. Tego trendu to możemy wykajtować akurat. Dobra, smok, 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 please. Bez komentarza. Zabijmy go po prostu. No, dobre W. Kozackie W.
Has been destroyed.
Nie, no ale po co <laughs> kurwa, co wy robicie, panowie? Może ją sobie? A może nie? Chłop jest 100% dead, ten go jeszcze flashuje. No po co to było niby? To nie weszło? Okej. O kur... Nie tak miało być. Okej. Weźmy ten turret w końcu. <clears throat> Pana to, ja pierdykam.
Ally has been slain.
Okej. Aha.
Double kill.
Chciałbyś to?
Enemy has been slain.
O, kurczę. Nie mamy wave'a. Hej, patrz, skoczysz na nich? A, to jest wart. Mam stopacz na szczęście. Kel ma ulti. Tristanę, dobrze. Dawaj, robimy, robimy. Klikacie, klikacie. Zaraz coś pole... O kur...
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Problematic.
Ally has been slain.
Situation. Flashyk? Okej. <laughs> Co to było? Blanka, chodź tu szybciej, kurde, nie mam całego dnia. Dzięki. Chodź na smoka.
Wszystko dobrze? Co to miało być? O, chyba. Łańcuszek szybki. Pyk, boom.
Rampage. An ally has been slain. Double kill.
Damage, Trynda nam bazę chce napierdzielać. Kayle, weź tam do. Dobra, Kayle się nim zajmie, wierzę w nią. Dobra, macie.
Dominating.
Smok. O, kurde.
Your team has destroyed an inhibitor.
Okej. Dobra, kończymy balet, kurde. Nie, naprawdę jest taka, że tam się... Nie wiem, oni to chyba specjalnie, kurde, strollowali. Nie wiem, co oni zrobili.
Your inhibitor has been destroyed.
No ale ciekawa giereczka. Dość zabawna. Tristana się to nieźle starała, żeby wykierować i się udało. Jest 27 kili w ogóle. Nice. A bardzik śmieszny. Więcej niż LeBlanca, niż Kayle. Fu, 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 fu. Fiu, fiu, fiu. Dobra, co oni tu mają? Aha, Teemo w dżungli. No to mamy podobny tutaj podejście do gry. No i to mi się podoba właśnie, o to chodzi. Czemu Brand w dżungli? A do Z w dżungli jest nagrywane. Gramy wszystkimi postaciami w dżungli po prostu. A no jakieś kuby zagrał tutaj pajki. Nawet ku nie zagrał. Ale nieładnie. Kurde, nie mogę tego kajtować jakoś bardzo. Ile ta pasywka się utrzymuje? A, nie na tyle, żeby przedłużyć to, szkoda. Jak oceniam zmianę w presezonie? No na razie mi się nie podoba, jeśli chodzi o te obiektywy. No ale mam nadzieję, że coś tam będą z tym robić i to jakoś to zrobią, żeby to miało ręce i nogi, bo na razie to mi się to w ogóle nie podoba, kurczę. A tak to ten item dla asasynów wydaje mi się trochę OP. Widziałem jakąś akcję, że Nocturne kupił ten item i zagrał dwa razy ulti w teamfighcie, także śmieszna sprawa. I co? Podobno ten item dla magów defensywny. Dużo ludzi uważa, że jest turbo OP. Nie trafiłem z Q? Aha, nie trafiłem z Q. No to skijowo, bo pasywki nie odpaliłem.
No i z pasywą już będzie łatwiej to czyścić. Zlagowało mnie? Wezmę sobie na spokojnie golemy, nie ma co iść na kraba chyba. Trafienie Vayne. O, wziął to już. O, jeszcze to jest wart. O kurde. A ta Vayne nawet nie reaguje za bardzo jakoś. Aha. Oj, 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 micik. Dobra. Niedobra, bo tam jest cholerny Teemo na plecach. Nie wiem w sumie po co tego smite'a dałem, ale <laughs> niech będzie. Dobra, jak tu byś tu łańcuszek podpiął. No i podpiął, i zapiął. Pyk, dziękuję. Mogę zostawić sobie killa. No i puścimy to od razu. A się nie ma co spinać o procesem. Po prostu. Albym sobie tutaj jakąś harvestkę wziął. Może dwie. Nawet asysty nie oddał. Panteon? Nie ma ulti jeszcze chyba, nie? Aha, oni są low.
An enemy has been slain.
Jezu, Michael. No dawaj się propierdzielamy. Nie, no takie grzyby ładować. Ej, ta Erka nie bije tak dużo. O, ja się b***łem. Nie, no myślałem, że ta Erka to kurde zada więcej damage'u. Może jakbym go tam autoatakował cały czas, to bym go zabił. Jolo. Okej, ktoś na plecy nam chodzi. Crit mu wszedł akurat. Okej. Jeszcze stunek. Dobra, spoko. Jezu, kół.
Has been slain.
Blanka coś wyciągnęła. Hej.
Ally has been slain.
Ups. Ja tu jestem cały czas.
Enemy has been slain. An enemy has been slain.
Okej. Tylko ktoś nam to wytankuje? Aha, nikt tego nie wytankuje. Dobra, puszujemy w takim razie. Na plecy wchodzą. O kur... Co teraz?
Enemy has been slain.
Rodzina. Nie, no co to za grzyb?
Opluł mnie Nashor w plecy! Kurczę, szkoda, że tej Caitlynki nie było od początku. Ty, no ale strzelasz to, halo. Aha. No dobra, no. Nie, no, tego Nashora nigdy, kurczę, nie zrobimy. A jak daje zonie, to się nie odbija. Nie wiem, co my robimy za bardzo. Może ja po prostu nie powinienem nigdy tego Nashora zaczynać, bo nigdy go nie zrobimy?
Enemy double kill.
Dobra, odpuszczam Nashora.
Ally has been
Nie robimy go już. Z tą drużyną się nie da zrobić Nashora. Hej. Dobra, żyję. Już dawałem WR i zo nie chciałem kliknąć. Matozyrowska, no co to jest? Co to No nie no, każdy każdego na hita. No moja ulubiona część gry.
Ally has been slain.
Dara. Myślę, że sflashuję. Fucking slow! Pomóż. To jest Elder dla nich. Aha, ja w grzyba się... Chodź, Teemo. Ciekawe, ile damage'u zrobi ten Teemo. Aha, 1000 z grzyba i drugie 1000 z itemów. Ej, bez kitu, na jednego grzyba można paść, jak ma Eldera. No. 6, 6, 6 AP. Dobra, może odda, szatańska liczba. Ja do pracy muszę, chłopaki, wybaczycie? O kur... No nie. Tracimy zawodnika. Dobra, ostatnia próba. Oj, nie ma próby już. Straciliśmy gościa. No niestety, życie realne wzywa. Raczej się nie przewidywało, że gra potrwa 45 minut. Bo to nie jest normalne w lolu. Chociaż może teraz już będzie normalne, kurczę. Ludzie będą przeciągać gry, żeby obiektywy mieć. Jeszcze te Banshee Veile, kurde, no nie da się ich przypokować. Ty, to ten smok, no ten soul nie ściąga, aha. Dobra, koniec. No szkoda, że Kennen musiał wejść. Szkoda, że nie mieliśmy jakiegoś tanka po prostu. Gdyby tutaj był jakiś front na topie, to raczej byśmy sobie to wygrali spokojnie tam w 20-30 minucie. A tak, to niestety. Ciekawe, ile będzie miał ten. Ile będzie miał damage'u ten Teemo. Ale wydaje mi się, że w cholerę dużo. Ty, no ta Vayne wyszła czy nie wyszła? Nie wiem, kurczę. 74 tysiące z Zyra. Aha. A Teemo tylko 50 koła? Nie? No dobra, potrzebuję dobrego pula.
Shit. No nie chciałem flasha marnować, kurde. Czemu te sadzony nie idą? Idą. <gasps> Dobra, dobra, dzięki. Super jesteście. Zrobimy szybką trójkę i chyba gang topa. Braumik jak w tym Ruined Kingu. Wczoraj trochę tego Ruined Kinga grałem i podoba mi się w sumie na razie gierka. Ciekawa. Dzisiaj będzie dalszy ciąg jak coś. Gdzieś tam około 16 myślę. Wszystkie gierki będą na YouTube. Wszystkie gierki będą na YouTube, ale będą to być na zasadzie trochę skrótów. To znaczy w jednym odcinku będą trzy postacie. Taki jest plan. No bo jakby miało być, wiecie, do każdej postaci jeden odcinek, no to trochę za długo by to zajęło. Smite'a wolę na groba dać. Ludzie narzekają na Ruined Kinga? Czemu? No nie, no bo gry RPG to nie są gry, które są dla każdego po prostu. Ludzie się spodziewali jakiegoś, nie wiem, Fortnite'a czy innej zadymki, ale to jest kompletnie inny typ gierki, nie? O, póki nie ma pasywki, trzeba wejść. No i o to chodzi. Żyjesz? Żyjesz, super. Lepiej by było cofnąć chyba. O, ale to tempo w ogóle. Biegnę, lecę, pędzę. Kurde, może zdążę. Dobranoc. Bierz killa, bierz, bierz, bierz. Dobrze, super. I dalkę widzimy.
Enemy killing spree.
Na topie problemy. Jakby Małkę tutaj R-kę puścił, tego, pyk. No nie puścił. Wypierdzielałem mi z tymi igłami. Dobra. Oj, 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 oj.
Ally has been
Kurde. No nie, słabo trochę to wyszło. Ej. Lecę chłopacy tu. O kurde. O kurde. Niefortunna sprawa.
slain.
Ale no killa nie musiałeś brać, kolego.
Ally slain.
Jeszcze, jeszcze.
Your turret has been destroyed.
You have slain an enemy.
O, stary. O kur... <laughs> To była R-ka od tego Veigara?
An enemy has been
Dobra, zabił. Niezła barierka. Nie mam many.
enemy killing.
Okej, to ciekawe, że to wyszło. Uff. <laughs> Ty moi to robią chyba już. Yep. Okej, Zeracik. R-ka. No dziwne. Co to jest? Okej, pasywa, dobra. Tego pasywa ja tu już szedłem już. Jest kurde interesująco. Wziąłem. Dobra, kurde, lecimy tu.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Dobra. No Nashora jeszcze nie ma. Puszujemy mida. Ty nie odpaliłem w ogóle tej jedynki. To dla Zeracika chyba. Weź sobie to, halo, kolega.
Enemy dominate.
Weźmiesz to? Halo. Dobra, to ja biorę. No nie wiem, czemu zaraz tego nie bierzesz. Nic na siłę, oczywiście. Oj, Kajsa, koleżanko. Kur.
An enemy has been slain. Double kill.
No, jesteśmy chyba za dobrymi teamfighterami. Możemy Nashora zrobić? Czy to mam za mało HP? Okay. Dziękuję bardzo za pomoc. Dziękuję. Ej, no smoka O, wy kurwa gnoje. Dobra, gonimy ich. Nie no, sobie to powinien być Nashor.
Double kill. Unstoppable.
Autotaczek, Zaracik. Weź się wywal. Ja nie mam damage'u z autoataków. <laughs> Zostaw mnie. Dobra. Okej. Aha, i teraz zostali bounty. No dobra, ma to sens. Kurczę, smoka przemycili. Kijowo. No dziwnie się gra, ale precyzją zawsze jest dziwny. Gdzie ten Blitzcrank może być? Okej, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Damage, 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 damage. Mundo jest na bocie w ogóle. Part. To był farcik.
Co to miało być? Tak bez walki? Surrender? No ale głupie to było. No nie, no to już myślałem, że jakiś taki fajny teamfight zagramy sobie na koniec jeszcze. No i dali FF. Oj. No trochę smutek. Ej, miałem więcej damage'u niż Jinx w ogóle. <laughs> Co jest?